Hejka kochani na kanale. Właśnie idę po konie. Sprowadzimy sobie konie i tutaj wypuszczę Baileysa. O ile mi się uda zamknąć tą bramę. Tutaj wypuszczę Baileysa i zobaczycie, jak sobie biega. Jak szaleje. Krejzol. Mam nadzieję, że nic nie odwali i nie będzie chciał wyskoczyć. No ale jak wyskoczy, to <laughs> no to będę łapać, nie? Tam idziemy po konie, cały dzień sobie były, już jest 15. A były od 6:30 chyba, więc dość długo. I wyjku, cyk. I kofi. Cześć. Cześć, głupki. Co tam? Trójca się ustawiła. Najpierw jeden. Najpierw Kofi idzie. Potem wy, zostaw go. O, się pośliznęłam. Nie było nic. <laughs> Ale to ślisko. A, moja dupa. O, patrzcie. Mamy Baileysa. Idź. Idź. O, i niech sobie biega tutaj. Raczej to on zbytnio nie jest zainteresowany tym bieganiem, no ale twardo jest. O. Patrzcie, co robi. Książę. Tam biegnie do bramki. Chciałby stamtąd wyjść, nie? O, biegnie. Ogier. Gdzie biegniesz? Prt. Bo nie wyrobisz. O, patrzcie, co robi. Prrt. Bailey! Jak się rusza. Tylko tam za bardzo się kręci, nie podoba mi się to zbytnio. Wraca. Co? Co się stało?
O. <laughs> No, pójdzie tam na ten lód się poślizgnie.
On tam za bardzo biega przy tym. Bailey, chodź! No widzisz.
No bo patrzę, myślę, że tam konie, a tam nie ma koni. Żeby się poślizgnął.
Ale uważa bardzo na ten, że twardo jest, nie?
No.
O, ogierek.
On się popisuje. Tarzał się już?
Ha? Nie.
Tarzał się?
Bo on nie chciał biegać na ląży, to go od razu puściłam, nie? On w ogóle nie chciał, nie był w ogóle chętny, nawet nie brykał. Cześć. Oj, oj.
O, o, dzień dobry, dzień dobry.
Idź.
Dzień dobry.
Stąd idź.
Czy na ten, a jaki on żółty na tym się wydaje, na tle tego śniegu, nie?
O.
O, o. <laughs> Głowę w dół. To nie ja.
No odejdź. No odejdź.
Już po co go ten? No zaraz. Jemu się też niewygodnie, bo jest zmarznięte i świruje, mu się natarzanie się szykuje. Tylko żeby tam się nie wytarzał w tym. No.
Na razie patrzę, co to jest.
Patrzy, bo ten. Czuję którąś tam. Paczuchę. No i te ogrodzenie go tam.
No, on zawsze jak biegnie, to nawet na ląży to kopie.
No, gdzieś mu coś tam przeszkadza w tym ogrodzeniu. No i bateryjki się wyczerpały grubasowi.
Oj, no cześć.
Chodź. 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 I sobie wyobraźcie, że on tak cały czas świruje. Kiedy by nie ten, to...
Szczęśliwy jesteś?
No, się zmarznął.
No i się zmęczyłem trochę. Śniegu pojesz?
Nie dlatego się zmęczył.
Muszę mu ogon pociąć, patrz jak dosięga. Trochę depta po nim.
No to dobrze. On się nie będzie ten.
Szuka.
No już coś zeżarł. On się nie będzie chciał tego tarzać, bo jest twardo.
Twardo.
<laughs>
Jakby się wydarzyło, to by go tak tam, wiesz, podrapało.
O, o.
<laughs> Siano mu przyniosłam. Myślałam, że wiesz, kiedyś mu dawałam, to jadł sobie czasem. Jabłka tam jakieś znajduje.
O, to jabłka już tam.
<laughs> Ja się przestraszył, jak cuknęłam.
Chodź.
Ten? Dogoni go diabeł.
Nie, co on tam wybierze? On tam nic nie wybierze. Tam już zostało tylko to z wiosną. Tam.
O, ogier. Muszę cię wyczyścić, brudasie.
No dawaj. Świruj jeszcze.
Zostaw go. Niech sobie tam wybiera, co on tam zje. <coughs> Co? No po co mi ten mat? One są zmrożone. Tutaj nie możesz wyciągnąć. Aż. Twarde, nie? <laughs> Nie może pogryźć. Bo zamarznięte. Zamarznięte. Tak? Czy nie? Pokaż, masz to jabłko? Słyszysz jak maskę? Tak, poobgryzał tam, gdzie mógł sięgnąć. No jest tu trochę tych jabłuszek. Hmm? Żeby co?
Że go miziasz. Na dwie kamery.
Co ty robisz?
Nagrywam.
O, a tam znowu zjebek numer 1. Po co go tym batem tam?
To?
Po co go rajcujesz? Niech sobie poskrobie sobie trochę tych jabłek. Dzisiaj mu nie dawałem żadnego, no to
Żeby kulki nie dostał.
od czego?
No diabeł. Gdzie jest dużo.
A ile on tam zje?
No ale zawsze coś wybierze, to wszystko. O, kolejne.
Pitu, pitu.
We dwójkę ciągle chodzą wszędzie.
No, a jak ty to później
Patrzcie, kotki przyszły. We dwójkę ciągle chodzą wszędzie.
A jak ty to później do filmu wrzucisz?
Co?
Z dwóch tych? Z dwóch kamer?
O, patrzcie. Zazdrośni są. Nie, tylko nie pokazuj mnie. <laughs> Co? Chcesz, żebym ci podrapała, nie? No chodź tutaj. To ty też chcesz? Też chcesz?
Do filmu wrzucisz? Z dwóch tych? Z dwóch kamer? Dobra. Zimno.
Patrzcie na brudasa, trzeba go trochę przeczyścić. W ogóle urósł dość mocno. Więc taki byczek się zrobił większy. Już może będzie jak Iwej. Taki już w sumie wzrostowo to już prawie taki jest.
Muszę mu grzywę już zrobić nową. Weźmiemy szczotkę. Najpierw rozczeszę i popsikam, a potem zrobimy warkoczyki. Patrzcie, grzywę mu rozczesałam i trochę przycięłam mu. Pokaż. Tak, trochę mu przycięłam. I teraz trzeba przyciąć ogon. Ogon trzeba dość <laughs> mocno przyciąć. Ogólnie dla ogierów, tinkerów, takich zazwyczaj jak on, powinno się przycinać na sezon zimowy ogon. Wtedy mu lepiej odrośnie na sezon po prostu. Więc patrzcie, jaki teraz ma. Długi. A jaki będzie miał zaraz. Patrzcie, miejsce zbrodni. Już jakieś ombre <laughs> od kupy. I patrzcie, jak mu przycięłam. Jeszcze bym mu trochę przycięła, tylko zastanawiałam się tak jeszcze z parę centymetrów. Bo wiecie, o, pies się tam bawi. Bo wiecie, to mu odrośnie zdecydowanie w ogóle w zimę konie. Szybciej im rosną włosy, grzywa, szczoty i ogon, więc on będzie miał jeszcze lepszy ten ogon. Tylko trzeba jeszcze trochę przyciąć, myślę. Mam zbyt tępe nożyczki i taki <laughs> schodek tam. Muszę inne nożyczki kupić. Już go przeczyściłam. To są te plamy, co się nie da takich bardzo wyczyścić. Grzywę jeszcze mu zostawiam rozplątaną i potem może mu zaplączę, nie? Teraz idzie do boksu jeszcze chwilę.